Cześć, z tej strony Reicsen. Dzisiaj zapraszam Was na naprawdę krótki film, w którym otworzę na każdym koncie, na którym będę mógł paczkę z gwarantowanym totsem z Bundesligi. No mam nadzieję, że coś trafię ciekawego. Nie chciałbym Kampla, naprawdę. Liczę na kogoś takiego wartego co najmniej siedemset tysięcy. Ale jak będzie, to zobaczymy, a więc już bez przedłużania przechodzimy do filmu. Wysyłam skład. Naprawdę proszę, ktokolwiek, nawet Kampl, tylko błagam, niech, błagam, naprawdę, nie dajcie mi drugiego trapa. Proszę. Leci paczka. Tu przydałoby się coś ciekawego na główne konto. Jest Niemiec, S P O, to jest Havertz dziewięćdziesiąt pięć, warty dwa miliony ponad. Jedna z najlepszych kart, jakie mogłem trafić. O ludzie. Naprawdę nie spodziewałem się tego. Z tego co pamiętam, dzisiaj sprawdzałem, tak, ten zawodnik kosztuje dwa i pół miliona końców, gdyby był wymienny. O ludzie, gwiazdki pięć na cztery. Przecież nie no, on wskakuje na, do mnie na ławkę, nie ma dwóch zdań, a, albo nawet może gdzieś go do głównego składu wcisnę. Tak, wciskam go do głównego składu zamiast tego Thiago. Zmienię mu pozycję po prostu na S P D, bo i tak gram inną wewnątrz meczu. Co to jest za karta chora? O ludzie. Przecież on nawet główki ma świetne, on jeszcze przy rożnych będzie mi wsadzał z główki. Ale dobrze, ale dobrze, naprawdę. Już na, po-, na pozostałych kontach mogę trafiać samych Kamplów, innych Zomerów. Teraz paczka z Totsem z Bundesligi na drugim koncie. No raczej lepiej niż u mnie nie będzie, bo to tylko dwie karty są droższe od tego Havertza, ale to jest... O, o, tak właśnie, tej, tej karty obawiałem się na swoim koncie, więc udało mi się właśnie na twoim koncie wymienić Vlachodimosa na Kampla. Dobrze, y, czyli najsłabszego z ligi, y, portugalskiej na najsłabszego z Bundesligi. Y, dobrze, że to nie jest odwrotnie kontami. To Kampl tak dla odmiany kosztuje sześćdziesiąt tysięcy. Nie dwa i pół miliona. Dobra, trzecia paczka na trzecim koncie. W tym drugim pobocznym. Wątpię naprawdę, żeby na którymkolwiek było tak dobrze jak na moim, chociaż w połowie. Tu jest Niemiec, S P O. I czy to będzie tak samo jak u mnie?
Drugi Havertz. Dru- drugi Havertz. Nie wierzę w to, nie wierzę w to. Na trzy konta dwa razy Havertz, w tym na moim głównym. Na tym nie gram, ale to jest to konto, gdzie mam Zanettiego. Więc tu na pewno sobie zagram jakiś meczyk, czy tam dwa, tak o dla zabawy. Niesamowite. Dwa razy karta warta dwa i pół miliona monet. No przecież to jest niesamowite. Przecież to jest niesamowite. No bardziej cieszyłem się z tego, jak wpadł na moim koncie. Już tu miałem trochę taki zawał, że będzie Reus i będzie jeszcze lepiej. No ale jeszcze raz pokazuję te staty, to jest niesamowita karta. Przecież on, nawet wcześniej nie zauważyłem, że on nie ma czterech, on ma pięć gwiazdek słabszej nogi. A ile ma longshotów? dziewięćdziesiąt trzy siły strzału, osiemdziesiąt sześć longshotów, dziewięćdziesiąt dziewięć wolej, dziewięćdziesiąt dziewięć wykończenia, dziewięćdziesiąt dziewięć ustawienia w ataku. Ta karta jest chora. W sumie nie wiem, bo przy tej skoczności główkach ja go będę używał tak naprawdę jeszcze przy tym wzroście. Wewnątrz meczu na głównym koncie będę go używał na ataku. A Nedved będzie na pomocy, nie odwrotnie. A więc niestety na ostatnim koncie nie miałem kart żadnych praktycznie, żeby zrobić to S B C, więc muszę poprzestać na trzech takich paczkach, ale naprawdę na trzy paczki dwóch Havertzów wartych dwa i pół miliona. No naprawdę się tego nie spodziewałem, w tym na moim głównym koncie. Skład wygląda teraz następująco, wskoczył tutaj Havertz. Tak jak mówiłem, będę nim grał na ataku bocznym. Tu kupiłem sobie takich trochę niżej ocenionych brązowych, żeby utrzymać to osiemdziesiąt siedem overalla. No a na razie to już wszystko. Życzę wam tak samo dobrych trafów. Do następnego razu. Cześć!